Proszę Państwa, rozpoczynamy naszą konferencję. Witam, kwiat dziennikarstwa podlaskiego i nie tylko. I chcemy dzisiaj parę słów o rozpoczętej kampanii wyborczej. Pewien szkic programu, bardzo skrótowo, bo jest także w formie pisemnej, przedstawi wasza koleżanka po fachu, Bożena Dunat. Potem zabiorą głos tutaj przedstawiciele stojący po tej stronie mikrofonu, Krzysztof, przypomnę, Zaręba, przewodniczący Rady Wojewódzkiej, Jacek Sylwik, no chyba nie trzeba przedstawiać, znana postać, ale szczególną uwagę zwracam na tego młodego człowieka, Tomka Zatorskiego. Będzie dzisiaj miał tu swoje kilka minut, ale to jest taka nasza pierwsza z zapowiedzianych niespodzianek. Mamy ich kilkanaście. Chciałem dzisiaj wystrzelić ze wszystkich armat, ale kandydat na prezydenta powiedział, że jak u Hitchcocka napięcie trzeba stopniować i co tydzień z czymś wyskoczymy. No mamy na przykład rewelacyjny pomysł na usprawnienie komunikacji miejskiej w Białymstoku, na imprezę, która może nas wypromować w kraju, a być może za granicą, ale o tym jeszcze cicho sza. Kolega radny właśnie Michał Karpowicz, kandydat na prezydenta, Janusz Ryszard Kochan, kolega Jan Syczewski, nauczyciel akademicki, poseł kilku kadencji, prezes Białoruskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego. Tempus fugit, czyli czas goni. Proszę, Bożenko.
Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Bożena Dunat, jestem dziennikarzem tygodnika Nie od czternastu lat. Wcześniej byłam dziennikarzem Kuriera Porannego i szefową działu w Suwałkach. Bardzo liczę na Państwa życzliwość, ponieważ po raz pierwszy jestem po tej drugiej stronie mikrofonu i naprawdę jest tutaj fatalnie, jestem zdenerwowana. Miałam powiedzieć o programie więcej, ale ograniczę się do słów paru, ponieważ ten program jest jeszcze w fazie po prostu kształtowania. Będziemy pytać ludzi, ankietować, chcemy być blisko ludzi, chcemy wiedzieć, co sądzą. Wiecie Państwo, no żeby sformułować jakikolwiek program, trzeba sobie jasno zdać sprawę z tego, w jakiej sytuacji jesteśmy. Wiadomo, że Podlasie to Polska B. Wiadomo jednak też, przeanalizowaliśmy tutaj dane GUS-u za ostatnie miesiące, że Podlasie bije niestety rekordy Polski w najgorszych dziedzinach, czyli stopa bezrobocia najwyższa na Podlasiu, czyli najwięcej <clears throat> przepraszam, przedsiębiorstw państwowych zamknięto właśnie na Podlasiu. Średnio w Polsce w tej chwili przypada na jedno miejsce pracy trzydziestu sześciu bezrobotnych, na Podlasiu od pięćdziesięciu sześciu do osiemdziesięciu sześciu w zależności od powiatu. To są po prostu dane nokautujące. To jest po prostu to, od czego zaczynamy. Chcę jeszcze powiedzieć, że prześledziliśmy, jest taki raport Instytutu Gospodarki, Instytutu Badań nad Gospodarką Rynkową, który śledzi atrakcyjność inwestycyjną województw. Podlasie zajmuje dół tabeli. Jesteśmy dobrzy tylko w jednej dziedzinie. Nazywa się bezpieczeństwo.
Ja może o tym programie nie będę mówiła właśnie, żeby czasu tutaj nie tracić. Chcę jednak powiedzieć, że tam wśród tych wskaźników atrakcyjności województw jest taki, który się nazywa, ja tu powiem może fachowo, <clears throat> który się nazywa kreowanie wizerunku regionu i popularyzowanie go. I w tym też zajmujemy ostatnie miejsce na dole tabeli. Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo zauważyliście, ostatnio Puls Biznesu opublikował no taki właściwie prawie tekst żart z Podlasia. Była tam mowa o tym, jak nasz Urząd Marszałkowski promuje województwo taką akcją promocyjną, województwo i również też programy pomocowe, unijne programy pomocowe. No, zakupił, zamówił gadżety do promocji województwa. Te gadżety ja Państwu przeczytam, bo chyba nie spamiętam ich wszystkich. To jest dwadzieścia pięć kilogramów krówek, dwa tysiące pomponów, pięćdziesiąt zestawów do gry w piłkę plażową, sto budzików z cyfrowym ekranem i śmigłem, które odlatuje po rozpoczęciu alarmu. No proszę Państwa, to jest jakby podstawa, od tego możemy zacząć, to możemy zmienić już teraz, stworzyć jakiś wizerunek tego regionu, przyciągać inwestorów. Natomiast kupując dwadzieścia pięć kilogramów krówek, to ja mogę zmienić swój wizerunek, ale tylko w oczach koleżanek, natomiast na pewno nie wypromować region. To tyle.
Dziękuję bardzo.